Cześć czwartkowo, witam się z Wami z kawką. Kawkę przygotował mi mój prawie, prawie mąż. Ja jestem w zasadzie przygotowana do wyjścia, jeszcze tylko zostały mi ostatnie szlify w postaci delikatnego make-upu, ale stylóweczkę chyba mam fajną, bluzka z lumpa. Ostatnio po prostu mój hit nad hitami, bardzo lubię ją nosić. Spódnica ma już swoje lata, też jest lumpowa i bucików na razie brak, ale będą. E, więc tak, makijaż. My wybieramy się za plus minus pół godziny do Olsztyna, do miasta. E, I co, będziemy szukać mebli. Idziemy do szpitala na badania z Dalią. I planujemy ogólnie dzisiaj bardzo miło spędzić dzień. Taki jest plan. Mam nadzieję, że nam się uda. Sama w to nie wierzę, ale nie ma godziny dziewiątej. My już podjeżdżamy pod Obi. Będziemy mieć taką godzinkę na spokojnie, żeby pochodzić, popatrzeć, bo potem musimy być już w szpitalu, ale wiadomo, że dzień się nie kończy. Jeszcze coś na pewno zdążymy zobaczyć. Mam nadzieję, że jak najwięcej, bo też, wiecie, nie chcemy codziennie robić jakichś większych wypraw do Olsztyna. Mam też wielką nadzieję, że z tej okazji, że jesteśmy, trafi się jakaś fajna paczka w Too Good To Go, bo ostatnio coś nie miałam niestety do tego szczęścia, a może tym razem się uda. Poczyniliśmy szalone zakupy w Obi. Mamy nasionka dwóch roślin. E, oczywiście nie tylko to, ale myślałam, że naprawdę jakoś tak w Obi znajdziemy więcej potrzebnych rzeczy, jakieś um, kinkiety czy coś takiego, a Obi bardzo rozczarowało i moim zdaniem sklep jest kiepsko rozgospodarowany. E, I co jeszcze mi się nie podobało, że na doniczkach przy roślinkach nie ma cen. I to, szczerze mówiąc, troszeczkę zniechęca, tak żeby nie biegać z każdą doniczką i nie sprawdzać ceny pod czytnikiem. Więc będziemy szukać jeszcze w innych sklepach. Pokaż stylówkę. Cześć. No hej, hej. Czekasz na siostrę? Tak. Szpital odhaczony, więc my teleportowaliśmy się na starówkę. Zobaczcie, jak jest pięknie. I wybieramy się na rodzinne śniadanko na Prostą trzydzieści osiem. Jeszcze nigdy tam nie byliśmy. Był plan, żeby zaliczyć e, maczka, bo w sumie nie jedliśmy śniadania w domu. E, ale tak popatrzyłam, że jednak bardziej opłaca się iść na takie normalne ludzkie śniadanie właśnie tam na tą prostą. Więc tam zmierzamy, zobaczymy, czy, czy serwują dobre rzeczy. Zobaczcie, jaką tutaj mamy sytuację. Bunt.
Śniadanko zaliczone, jednak nie byliśmy na prostej, bo otwierali dopiero o godzinie dwunastej. E, a <clears throat> musielibyśmy wtedy godzinę czekać, więc doszliśmy do wniosku, że po prostu nam się to nie opłaca. Poszliśmy do Coffee Station, już kiedyś byliśmy tam na śniadanku. E, moim zdaniem było naprawdę spoko. A twoim?
Też.
No, także śniadanko jak najbardziej ok. Także jak coś polecamy. E, ceny też były moim zdaniem całkiem spoko, bo płaciliśmy chyba po dwadzieścia trzy złote za zestaw, czyli za śniadanko plus kawę. Lilutka też się na pewno najadła, bo dostawała trochę od mamy, trochę od taty. Wzięłam jej jeszcze koktajl, także myślę, że Dzidzi do obiadu na spokojnie nam wytrzyma. W razie czego mam jeszcze dla niej awaryjnego batonika. Idziemy teraz się pogaleriować, potem poszukać mebli i kierunek dom. Galeria odhaczona i powiem Wam, że jednak chodzenie po takich miejscach w ogóle nie, nie kręci już. Ale, ale śmieszna historia. No i teraz śmieszna historia. Ogólnie wybraliśmy się do Olsztyna z wielką misją, żeby poszukać mebli. Krzeseł, stolika, sofy. A co kupiliśmy, Kubuś?
Telewizor.
Którego w ogóle nie planowaliśmy kupować. Znaczy planowaliśmy, ale w ostatniej kolejności, a wyszło na to, że telewizor został kupiony jako pierwszy. Po kilku ładnych godzinach, naprawdę, bo wróciliśmy jakoś około godziny szesnastej, czyli siedem godzin na mieście. Wróciliśmy do domu. E, nawadniam się, bo wybraliśmy się bardzo inteligentnie, bez żadnej wody. Po drodze też niczego nie kupowaliśmy. Nie, w zasadzie kupiliśmy sobie granitę, takie szaleństwo. E, I co, wybraliśmy się po kilka konkretnych rzeczy i sytuacja wygląda tak, że albo kupiliśmy coś innego, albo czegoś nie kupiliśmy. E, więc misja była taka, żeby znaleźć narożnik. Stwierdziliśmy, że jednak zamówimy przez internet, bo są w zasadzie dwa razy tańsze, ale znaleźliśmy w super cenie łóżko, ramę od razu z matracem i taką komodę. Albo będzie stała ona w łazience, bo jest w zasadzie cała biała, albo będzie stała w sypialni, ale my raczej obstawiamy łazienkę, wiecie, tam zmieszczą się ręczniki, kosmetyki przeróżne, także wydaje mi się, że to trafi tam. I co jeszcze?
No i tak, mieliśmy telewizora nie kupować, jak coś to dopiero wiecie, może na gwiazdkę, a kupiliśmy go w zasadzie w pierwszej kolejności. Ale e, też mi się wydaje, że trafiliśmy na spoko okazję, więc tak, e, Kuba, e, Kuba wziął sobie e, płytę. Kuba wziął sobie płytę, ja sobie wzięłam dwie książki, bo jak wspominałam, ja, mamy ten Empik Premium, więc korzystamy z tego i faktycznie jakiś tam rabat został naliczony. Teraz zabieram się za obiad, znowu będzie późno, ale to nieistotne, będą kluchy ziemniaczane, bo muszę coś zrobić z boczkiem i z twarogiem, także stwierdziłam, że kluchy ziemniaczane będą najlepszą opcją. Właśnie mamy jakieś tam ziemniaki, więc wiecie, wszystko w zasadzie do obiadu jest. Więc tak, mam Wam do pokazania e, łowy z dwóch sklepów, z Empiku i z Hebe. Udało mi się odwiedzić też e, Hebe. E, I tak, jeśli chodzi o książki, skusiłam się na dwie rzeczy, które były na tej promocji minus pięćdziesiąt procent. W ogóle w Empiku ciężko jest złapać coś, co faktycznie byłoby przecenione o te pięćdziesiąt procent. Ale tak, trafiłam na moich dwóch ulubionych polskich e, autorów. Na Magdalenę Witkiewicz, Listy pełne marzeń. Jestem ciekawa, tutaj mamy taki, taką bardzo świąteczną okładkę. I Marcel Moss, Wszyscy muszą zginąć. Bardzo lubię tego autora, po prostu jak biorę się za jego książkę, to mniej niż sto stron nie da się po prostu nie przeczytać, bo naprawdę powieści wciągają. No i Kuba wziął sobie kolejną płytę do kolekcji. Zobaczymy, może mi też przypasuje, bo czasem trzeba przyznać, że te rapsowe piosenki trafiają w mój gust, także sprawdzimy. A jeśli chodzi o zakupy Hebe, to tutaj pomoże mi Lila. Przy kasie skusiłam się na pasty do zębów, bo w sumie co, nie mamy żadnej w zapasie, więc szybko stwierdziłam, że lepiej wziąć, bo nie wiadomo, kiedy ta się skończy. Wzięłam coś do opalania dla mnie i dla Kuby, S P V trzydzieści z aloesem. Mam nadzieję, że produkt będzie w miarę ok. Bo wiecie, jednak teraz cały czas siedzi się na słonku. Pianka, bo ta moja mi się skończyła, a nie mam po prostu niczego na zastępstwo. I mój ulubiony krem, ten z Dermedic, nie zdradzam go, bo on po prostu idealnie u mnie działa. Był dodatkowo na promocji chyba za dwanaście czy trzynaście złotych, więc stwierdziłam, że nie ma co się zastanawiać, zużywam na bieżąco, więc biorę. No i tak to o wygląda. Tak jak wspomniałam, wielkie, szalone zakupy, no ale akurat te produkty były mi potrzebne. A z tą pianką po prostu czas się rozstać, bo skończyła się, ale była naprawdę fajna. Nawet e, chciałam zerknąć, czy E, czy nie ma właśnie promocji na tą markę, ale w sumie przeszłam szybko obok tej, więc stwierdziłam, że nie będę, wiecie, yy, tracić czasu po prostu na jakieś przeglądanie, zastanawianie się, sprawdzę sobie nowy produkt, może też będzie fajny. Zobaczymy. No i znowu obiad wypadł nam w porze kolacji. I pamiętam, że też ostatnio jak jedliśmy tak późno kolację, to były to, nie kolacje, obiad, to były to właśnie kluski ziemniaczane. W tym miesiącu stwierdziłam, że będę sobie sprawdzać patent Ani z Potaniości Blog. Ania właśnie mówi, że ona ma fundusze celowe w kopertach. Chciałam właśnie w Pepco znaleźć jakieś koperty. Nie było, więc pogrzebałam troszeczkę w teczkach i zobaczcie, koperty się znalazły. Może nie są, wiecie, nówki sztuki, ale najważniejsze, że po prostu mamy gdzie posegregować pieniąchy, tak żeby wiedzieć po prostu, czy możemy poszaleć, czy już raczej trzeba zacisnąć pasa i sprawdzimy, czy taki patent na oszczędzanie będzie w porządku. Tym bardziej właśnie, że chcemy troszeczkę ograniczyć pieniążki, które idą na jedzenie. Wiadomo, że wszystko w granicach rozsądku, no ale chcemy też podkładać coś docelowo na wesele. No i przy okazji wiedzieć tak mniej więcej, ile wydajemy na przeróżne rzeczy. Także mam nadzieję, że ta metoda będzie spoko. Mam taką nadzieję, chociaż wiadomo, że każdy musi wyrobić coś swojego, bo nie ma chyba gotowej metody, która pasowałaby do wszystkich, więc ja wierzę w to, że ktoś może podpowiedzieć, a my możemy po prostu wprowadzić pewne modyfikacje pod siebie. I tak, ja założyłam bluzę, bo nie wiem, jakoś tak mi jest zimno już. W ciągu dnia narzekam, że jest za gorąco, a na wieczór już jednak robi się yy, chłodnawo. Jeszcze przed spaniem plan jest taki, że skorzystam z tej pianki <laughs> brązującej, bo moje nogi po prostu aż straszą białością. Po, powiem Wam szczerze, że jakiś czas temu właśnie korzystałam z tej pianki i faktycznie coś tam po tej jednej aplikacji było widoczne, ale teraz planuję po prostu poużywać kilka dni tak regularnie i zobaczyć, jak wtedy będę się prezentować, bo zawsze jest kontrast pomiędzy rękami a nogami, jak już się troszeczkę opalę.